Dzień dobry, dzień dobry. Monika Burzyńska tym razem jako fantom albo obrazek, głos.
Głos. Witam serdecznie Państwa.
Witam cię, głosie.
Witam Cię, Robercie. U nas to jest niedzielne przedpołudnie, bardzo wczesne.
10:21 rozpoczynamy. Postaram się to szybko obrobić, tak żeby w tą niedzielę jeszcze zaspokoić fanów Moniki. W związku z tym, że film, który był przewidywany, będzie za tydzień, to no, nie potraktujemy tego bardzo, bardzo tak powiedziałbym po łebkach, tylko postaramy się wgłębić troszeczkę w temat, a głównym tematem przewodnim jest planowany albo już przygotowany wykład Moniki Burzyńskiej we Wrocławiu 4 grudnia. Wstępnie od 10 do 18, 19, w zależności jak tam nam się to wszystko potoczy. Kwestie techniczne są na dole w opisie. Jeszcze będziemy wracali troszeczkę do tego, ale najpierw chciałbym, żeby Monika nam troszeczkę powiedziała, skąd ten temat, dlaczego i tak leciutko na razie zarysowała, co tam będzie się działo.
O, i to jest ta prowokacja, o której mówiłeś. Tak, więc ja przyznaję się bez bicia, Robert mnie zmusił, <laughs> bo powiedział, i ja się absolutnie tutaj z Robertem zgadzam i nie czuję się bynajmniej absolutnie przymuszona do tego, tylko wręcz zapałałam głębokim entuzjazmem. Idea jest taka, że żyjemy w bardzo ciekawych czasach. Czasach, które ze wszystkich stron usiłują pozbawić nas wiary w siebie, wiary w naszą moc sprawczą, że cokolwiek możemy, że cokolwiek od nas zależy. I ta pętla na szyi społeczeństwa się coraz mocniej zaciska. I ponieważ nie jest to prawda, absolutnie nie jest to prawda, dlatego z Robertem poczuliśmy bardzo głęboką potrzebę zorganizowania. No, Robert mówi, że będzie to wykład, aczkolwiek <laughs> przez 8 godzin ja z wami warsztat zrobię, głębokiej pracy. O czym ten warsztat będzie? Jak już wiecie z tytułu i z opisów z wcześniejszych ogłoszeń, skupimy się na temacie eksploracji tematu mocy kobiet. Pierwszą taką ideą, która przyświecała właśnie temu, dlaczego ten temat, nie będę ukrywać, jedną właśnie z takich inicjacyjnych myśli była myśl od Anastazji Władimira Megre.
Anastazję, już nie pamiętam, Robercie, który to był tom, ale to było takie jedno z takich mocniejszych jest stwierdzeń, że to właśnie kobiety są w stanie uratować tą ziemię. Że moc kobiet jest tak potężna, że gdyby nie moc kobiet, to nie byłoby ani jednej wojny na tej ziemi. Może ja nie, teraz troszeczkę parafrazuję słowa Anastazji, ale idea jest dokładnie ściśle taka, prawda, Robercie?
Tak pamiętam ten rozdział, jak tam właśnie ci generałowie, gdyby tak przypadkiem kobiety razem zrobiły front oporu przeciwko nocnym eskapadom do łóżka mężczyzn, to by bardzo szybko wszystkie wywiesili białe majtki, znaczy białe flagi i byłoby po zawodach.
I byłoby, koniec byłoby wojen. <laughs> No, oczywiście tam temat był przedstawiony w bardzo, bardzo uproszczony sposób, a całe zjawisko, zagadnienie sięga korzeniami dużo, dużo, dużo głębiej. Więc warsztat będzie właśnie o mocy kobiet. Tej mocy, która wydaje się być tak bardzo niewidzialna, a od której bardzo mocno zależy wszystko to, co dzieje się w naszej otaczającej nas rzeczywistości. I to na każdym poziomie. A więc właśnie o tej mocy będziemy rozmawiać. Tak jak powiedziałam, nie będzie to tylko wykład. A ja już jakiś czas temu <laughs> przestałam w ten sposób pracować. No jak pracuję z Robertem, no to są to wykłady, tak, no bo <laughs> nie mogę wam zadawać ćwiczeń. Natomiast jak się spotkamy we Wrocławiu, stanowczo weźmiemy się do grubej roboty, uruchomimy procesy w nas, które otworzą nas na moc kobiet. Ale, <clears throat> bo już się tak zagalopowałam z entuzjazmu,
Mam pytanie, bo kilku mężczyzn też chciało uczestniczyć w tym wykładzie, to znaczy, czy oni też uruchomią w sobie moc kobiet?
pytaj. Nie urosną im macice bynajmniej, aczkolwiek na pewno wzbogacą się w wiedzę, jak swoje kobiety wspierać. Przede wszystkim poznają treść tego białego kruka, czyli jak rozumieć kobiety. <laughs> Na pewno takie spotkanie.
A czy to jest Mission Impossible? Czy Possible?
Mission, mission very possible, zwłaszcza jeżeli mężczyzna będzie chciał zrozumieć, a nie będzie zamykał się na to, że to są jakieś farmazony. I ja osobiście znam mężczyzn i to coraz więcej, naprawdę znam, na palcach już więcej niż jednej dłoni mogę ich policzyć, którzy autentycznie udowodnili, że rozumieją kobiety, także idzie wam coraz lepiej, <laughs> więc Very possible mission. Zapraszamy również wspaniałych mężczyzn, jeżeli chcecie się przyjrzeć temu zjawisku i jak je indukować, jak pomagać swojej kobiecie otwierać się, swojej kobiecie, nie tylko kochance, tak, siostrze, mamie, jak nas wspierać w tych trudnych czasach, jak pomagać nam przejść przez nasze zawichrowania i właśnie jak uruchamiać naszą moc. I tak, zaczniemy sobie przede wszystkim od takiego dosyć obfitego tematu, w jaki sposób my, kobiety, tę moc tracimy, co sprawia, że my ją tracimy, a kiedy my ją zyskujemy. I to będę chciała Wam pokazać w dosyć złożonej formie, bo będziemy to omawiać na trzech poziomach. Na poziomie biologicznym, co się dzieje z naszymi hormonami, kiedy przechodzimy na tak zwaną męską stronę <laughs> mocy. Wtedy totalnie tracimy to, co jest esencją żeńskiej mocy. Stajemy się wtedy jako kobiety słabe i słabe jako mężczyźni tak naprawdę i stajemy się zrozpaczone. Więc jak to wygląda na poziomie naszych hormonów? Co się dzieje, jak to wygląda na poziomie naszym mentalnym, naszej psyche. I tutaj jeszcze głębiej niż w hormony wejdziemy, bo <clears throat> przy uczuciach i przy psyche właśnie pouruchamiamy sobie pewne procesy, które pozwolą nam bardziej otworzyć się na bycie kobietą, na moc kobiety, połączeniem żeńskości, bogini w sobie wręcz. Nie żartuję, <laughs> naprawdę. I tutaj też pokażę Wam, dziewczyny, za co tak naprawdę na poziomie duszy jesteśmy odpowiedzialne. Nie za gotowanie obiadków, nie za wysprzątanie tak, żeby można było jeść z sedesu, bo oczywiście metafora, <laughs> ale chodzi o ten poziom czystości z domestosem. Nie, pokażę Wam na poziomie psyche, za co głównie jesteśmy odpowiedzialne i za co nas wszechświat promuje. Tak, że jeżeli wykonujemy tą pracę, mierzymy się z tą odpowiedzialnością, to wszechświat, Bóg daje nam, że życie nam się o wiele łatwiej układa, a w momencie, kiedy nie wykonujemy tych powinności na poziomie naszej duszy i psyche, to wszechświat się zamyka przed nami i doświadczamy literalnie trudności. I no, ten poziom Jak na to patrzę jako psycholog tantryczny, to mogę pewne rzeczy wytłumaczyć, które dzieją się w nas, ale to jest cała magia mocy kobiety polega na tym, <laughs> że to, co się dzieje w nas, momentalnie odzwierciedla się w świecie zewnętrznym, nijak niepołączonym niby z naszymi procesami. Więc to wam będę chciała pokazać, te mocne połączenie kobiety ze wszechświatem i jej emocjonalności, uczuć ze wszechświatem, jak to działa i jak tutaj te odpowiedzialności, na czym polega nasza żeńska praca, nasze żeńskie zadanie. <clears throat> No dobrze, dalej pokażę wam to na poziomie energetycznym, na poziomie duszy. Pokażę wam w praktycznych procesach, jak łączyć się ze wszechświatem, jak z nim rozmawiać, jak się do niego dostrajać, jak dostawać odpowiedzi, <laughs> a czasem nie tylko odpowiedzi, tylko reakcje ze strony wszechświata, czyli tak od strony duszy, jak ta moc kobiety autentycznie wygląda. Dalej idąc, bo dalej chcę was, dziewczyny, zabrać jeszcze głębiej w króliczą norę niezwykłego wszechświata kobiecej mocy i dokładnie w norę, ponieważ porozmawiamy sobie o tajemnicach, które kryje w sobie nasza macica. I tutaj też wielopoziomowo będzie, dokładnie. Ale nie będę się głównie, o biologii też powiem, bo tam też jest niesamowicie dużo magicznych rzeczy w naszej... Bardziej mi się podoba rosyjskie określenie macicy, że macica to matka. Boże, jakie to jest piękne. W każdym razie o naszej matce, macicy, opowiem wam, dziewczyny, do czego ona nas służy. I tutaj sięgniemy, nie będę ukrywać, sięgniemy do wiedzy starożytnych czarowników, tych, których opisywał Carlos Castaneda. I opowiem wam, w jaki sposób macica służy do śnienia. I śnienie, co to tak naprawdę jest? Śnienie. Co to jest zaśniewanie rzeczywistości? Absolutnie nie ma to nic wspólnego, może w bardzo malutkim promilu, ze spaniem, czy ze snem takim w trakcie spania, w fazie REM albo SEM. Śnienie, zaśniewanie rzeczywistości to coś zupełnie, zupełnie innego. I sekret, klucz do tego tkwi właśnie w naszych macicach.
No więc tak z grubsza mniej więcej właśnie tym się będziemy zajmować. Robercie, czy masz jakieś pytania do mnie?
Na razie ja tak po męsku podsumuję, bo tutaj sobie wynotowałem kilka bardzo ważnych elementów tego warsztatu.
Mhm.
Czyli pierwsze przesłanie, niech moc będzie z wami. I tutaj ja mam, potwierdzam.
Że ona jest i że jest dużo bardziej odczuwalna niż nam się wydaje, bo nam się wydaje, że to jest takie niewidzialne. A, ojej, bym zapomniała przecież. No i na koniec opowiem wam o tym, co Tao na to. <laughs> Wielkie Tao, które mówi, dlaczego mięciutkie zwycięża twarde.
O kurczę.
<laughs> Dokładnie tak.
Nie, to zaraz, bo muszę troszeczkę uporządkować, bo na razie mam punkt pierwszy, niech moc będzie z wami i ja tutaj potwierdzam, jako facet, mam w domu swój prywatny generator mocy, moją Anię i tutaj faceci dobrze zrozumieć kobietę, chociaż ja chyba nie należę do tych siedmiu wspaniałych, którzy rozumieją kobiety do końca, bo czasami nie kumam stary tej bazy, ale spoko. Dobrze. I tutaj kolejny element, który mi się bardzo spodobał, mianowicie będziemy eksplorować wnętrze kobiety. Brzmi fascynująco.
Tak, na trzech poziomach i będziemy rozmawiać o tym, dlaczego i kiedy kobieta swoją moc traci, a kiedy ją zyskuje.
O!
I będziemy o tym mówić na poziomie hormonów, uczuć i energetycznym duszy.
Teraz kolejna, to jest
Powinności.
bardzo mi się podoba ten temat, mianowicie głębia króliczej nory kobiety.
A to nie. Najpierw jeszcze powinności, czyli to jeżeli my swoją robotę jako kobiety wykonujemy, to wtedy niejako wszechświat nam płaci, chociaż to jest bardzo spłycone, tak, że nie jesteśmy bezrobotne, wykonujemy swoją pracę jako kobiety i wszechświat nam się odwdzięcza. Ale to odwdzięczanie to nie jest tak, że Mikołaj staje, <laughs> tylko dostajemy lepszą pracę, więcej okazji do polepszenia jakości swojego życia, lepszy związek, generalnie szczęśliwe zbiegi okoliczności wtedy nam się przydarzają, a w momencie, kiedy wykonujemy tą pracę źle, haniebnie albo wcale, no to wtedy owe szczęśliwe zbiegi tak zwanych okoliczności nam się dziwnym trafem nie przydarzają, a wręcz tak jakby klatka się zamyka i cały czas wiatr w oczy, więc tutaj mocno dziewczynom No mam nadzieję, że otworzę oczy, tak? Że co takiego można zrobić, żeby się z tym wszechświatem łatwiej dogadać, a jednocześnie wspierać siebie, społeczeństwo, całą ziemię. Dobra, powiem, to będzie o fochu. <laughs>
Dobrze. I teraz <clears throat> kolejny temat, który <clears throat> bardzo mi się spodobał, mianowicie będzie wykład na poziomie jedzenia z sedesu.
<laughs> Nie, no właśnie, tak, nie należysz do tych <laughs> 7 rozumiejących. Jak fajnie wyliczyłeś, że to jest 7.
Więcej niż jedna ręka, a mniej niż dwie ręce. To w połowie jest prawie siódemka, że siódemkę lubię, a siedmiu wspaniałych to fajnie brzmi, więc tak sobie, wiesz, wymyśliłem.
Tak, tak, genialnie. Genialnie. No właśnie będę mówić, jak nie, to jedzenie z sedesu mi chodziło tylko o taki poziom wyczyszczenia mieszkania, że wszystko jest tak sterylnie czyste, że w zasadzie z tego <laughs> sedesu można, aczkolwiek sama myślę od razu jako nie wiedźmy napawa sam takim, bo to się nie łączy, nie łączy się absolutnie. Nie, no właśnie będę uświadamiać, że nie ten domestos i szorowanie do czysta, a te inne powinności są ważniejsze, że nie za szorowanie dostajemy premię, <laughs> tylko za ogarnięcie swojej psychiki, swojej energetyki i właściwe kierowanie swoją kobiecą mocą. O tak.
Mhm. Kolejny bardzo mi się podobający cytat z twojej wypowiedzi to, że miękkie zwycięża twarde. I powiem, że dla facetów po 50 brzmi to fascynująco.
<laughs> I absolutnie nie ma to nic wspólnego z tym, gdzie myśli tych facetów biegną.
Ale ja właśnie nie wiem, gdzie biegną i dlatego mnie to tak fascynuje.
Moje tam pobiegły. Ja już jestem dużą dziewczynką.
O, świntucho.
Nie będę się tutaj nie będę projektować na kogoś swoich własnych fascynacji, tak? No przecież oczywiste, że się wami fascynuję. No więc ta zasada, że miękkie zwycięża twarde, to bardziej można porównać do trawy i dębu. Że jest taka wichura, która może wyrwać dąb z korzeniami, ale nie ma takiej wichury, która wyrwie trawę z korzeniami.
No, prawdziwa magia przemawia za twoimi słowami. Wiesz, znając ciebie już od kilkunastu miesięcy, a może 10, to no, będzie dużo możliwości pociągnięcia ciebie za język, bo tej wiedzy to tak nagromadziłaś w tych swoich szarych komórkach bardzo, bardzo dużo i jest to wielotematyczna wiedza, więc ja tutaj proponuję uzbroić się w niestandardowy zestaw pytań i tak trochę Monikę, jeśli będzie chwila na to, żeby ją zaczepić i zahaczyć, to podpytać o parę rzeczy, bo rozumiem, że też będzie miejsce na interakcję, nie tylko na warsztaty i maglowanie.
Znaczy, wiesz co, ja zazwyczaj prowadzę zajęcia, już się nauczyłam <laughs> i mam taki warsztat pracy, że najpierw pracujemy, jeżeli w trakcie pojawiają się pytania odnośnie tego dokładnie z czym pracujemy, jak najbardziej ja uwielbiam kontakt z uczestnikami warsztatów, ze studentami, to wtedy, wtedy jest to twórcze i żywe. Natomiast sama sesja pytań, ją sobie zostawimy na koniec, dlatego że wtedy bardzo często wychodzą, może zostawimy sobie właśnie taką godzinkę czy 45 minut na sesję pytań, które zawsze się pojawią, ale w trakcie sesji pytań wypływają takie rzeczy, które bardzo interesują osobę pytającą, <laughs> niekoniecznie resztę grupy. Ja z szacunku do wszystkich uczestników właśnie taki porządek wprowadziłam i u siebie na warsztatach, i na wykładach, które robię, to się świetnie sprawdza, więc będzie i sesja pytań, i ta interakcja jak najbardziej też, aczkolwiek w trakcie naszego warsztatu ta interakcja będzie nakierowana na temat naszych zajęć, a potem jak najbardziej, jeżeli jeszcze będę się trzymać na nogach. Aczkolwiek teraz o mało co by nam nie uciekło te najciekawsze, bo ja <laughs> jestem bardzo ciekawa, jak to dziewczyny przyjmiecie, kiedy zaczniemy rozmawiać o tym, co czarownice z Meksyku nauczyły Carlosa Castanedę o macicy i o śnieniu. Oj, to jest piękny, magiczny temat. <laughs> Wpływania, zaśniewania rzeczywistości. I co prawda nie będę stricte akurat tym się zajmować w trakcie naszych warsztatów, ale powiem wam, jaką ma to skalę. Może ktoś z Państwa kojarzy zjawisko, które jest opisywane mianem bezkrwawych operacji, że jakiś szaman w dżungli potrafi człowiekowi do brzuszka włożyć rękę, wyjąć guz rakowy i prawie że bez krwi tą rękę z guzem wyjąć. Słyszałeś o tym, Robercie?
Tak, ja pamiętam takich uzdrawiaczy z Filipin, jeśli dobrze mi tam pamięć nie myli, to było dosyć głośno jakiś czas temu, że właśnie takie praktyki i to z bardzo pozytywnym skutkiem przeprowadzali.
Mhm.
I to mi się kojarzy, to ja wiesz, no, ja sporo się rzeczy nasłuchałem, więc dla mnie to nie ma niczego nowego pod słońcem, ale ze strony praktycznej i podejścia takiego, powiedziałbym, dotknięcia tematu, to jeszcze się z takowym uzdrawiaczem nie spotkałem, ani też nie miałem takich bardzo, powiedziałbym, uczciwych i rzetelnych relacji. Słuchaj, tak, tak, w ten sposób.
No a Carlosowi czarownice wytłumaczyły bardzo dokładnie i on to opisuje w swoich książkach, na czym polegają te operacje, no nie kwantowe, <laughs> tylko bezkrwawe. A to dokładnie polega na zaśniewaniu rzeczywistości, tak jak tłumaczyła to czarownica. Florinda Donnell, z tego co pamiętam, ale nic sobie za to nie dam uciąć, czy ja dobrze teraz przypominam sobie imię i nazwisko tej dziewczyny, że to zależy od czarownika albo od czarownicy, na ile on jest w stanie zaśnić świadków i tego, kto tej operacji jest poddawany. I ona wyraźnie tłumaczyła, bo przecież takie zjawisko jest wbrew prawom fizyki, a zjawiska wbrew prawom fizyki mogą odbywać się tylko i wyłącznie, oni to bardzo, bardzo ściśle rozróżniali dwie rzeczywistości, prawa i lewa strona rzeczywistości. Prawa to była rzeczywistość jawna, tego tak zwanego normalnego świata, a lewa rzeczywistość to była rzeczywistość śnienia. I w rzeczywistości śnienia można przekraczać prawa fizyki, tylko, tak jak oni dokładnie mówili, trzeba zaśnić osoby, które patrzą. I jeżeli jest silny czarownik, jest w stanie zaśnić od 10 do 20 nawet osób i na ich oczach jest w stanie przeprowadzić właśnie taką operację w rzeczywistości śnienia. Wiem, że może teraz to brzmi totalnie abstrakcyjnie, ale tak jak powiedziałam, samych operacji nie będziemy eksplorować. Ja teraz mówię, o czym jest rzeczywistość śnienia, czego ona dotyczy i mimo że się to wydaje światem iluzji, to efekty są jak najbardziej namacalne tutaj w tej rzeczywistości. Więc o rzeczywistości śnienia, o śnieniu i co to ma wspólnego z macicą porozmawiamy na tym warsztacie.
Ja się tak słucham ciebie i dla mnie to jest takie dosyć, powiedziałbym, oczywiste, bo to jest, wiesz, jeśli mamy osobę, która rzeczywiście dysponuje wiedzą i doskonale rozumie, jak ludzie zostali zaprogramowani, to wyjście z programów na nie, bo tak jesteśmy kształtowani przez cały system, który nas otacza, to nagle niemożliwe staje się możliwe. Sama wiesz doskonale, że często najgenialniejsze jakby wynalazki i nowe myśli pojawiały się ludziom, nawet ignorantom, którzy dostawali informacje, ale wychodzili poza schemat. A jeśli my jesteśmy bardzo utwardzeni w tym schemacie, tym matrixowym, to ciężko nawet nam przyjąć i robienie czegoś wbrew naszej woli, wiedzy i rozumowi jest po prostu niemożliwe. A kiedy udaje się komuś jakby te programy, te bariery odrzucić i wprowadzić w stan takiego dziecka, które jest otwarte na wszystko, no to dla mnie to jest spoko. Tylko trzeba naprawdę bardzo dużo wiedzieć na temat psychiki, konstruktu człowieka, wiedzieć, jak znaleźć te wytrychy do tej otwartej księgi, to spoko, to brzmi sensownie, ale dla mnie już szacun, że taką wiedzę się posiada, bo to trzeba naprawdę dużo, dużo wiedzieć i dużo czuć.
Jeżeli chciałoby się do wszystkiego, znaczy do tematu zaśniewania podejść praktycznie, tak jak teraz twój umysł usiłuje, natomiast to jest bardziej forma hipnozy, narzucania swojego obrazu świata w taki... No, dzieje się to bez wytrychu psychologicznego, o tak. <laughs> Ten czarownik z środka dżungli, zapewniam się, nie ma doktoratu z psychiatrii, a może podam ci drugi przykład. Też Florinda Donnell opisywała przejście przez granicę ze swoją nauczycielką, czarownicą, ze Stanów Zjednoczonych do Meksyku. I jej nauczycielka nie miała dokumentów. I to wyglądało tak, że przed granicą, tam paręset metrów, ona ją poinstruowała, słuchaj, ja teraz się nie będę ruszać, a ty masz się zachowywać tak, jakby mnie w samochodzie nie było. I przejechały granicę, ta czarownica się nie ruszała, Florinda właśnie była taka zdziwiona, bo pan kontroler na granicy zachowywał się tak, jakby tylko jedna osoba była w samochodzie. A naprawdę była bardzo, bardzo zdziwiona, że ale jak to, a dokumenty? <laughs> To tylko dostała kuksańca wudo, że zachowuj się tak, jakby mnie tu nie było. A więc to jeszcze trochę inaczej się zaśniewa niż umysł logiczny myśli. O tak. Ale o tym porozmawiamy na warsztacie.
No i to bardzo intrygująco brzmi, gdyż są nowe ścieżki. Ja myślę, że będziemy jakoś próbowali to nagrać, a zobaczymy, co potem z tym zrobimy. Na razie mamy 2 tygodnie do tego naszego głównego show tegorocznego, <laughs> tak bym to nazwał. I na koniec słowo na niedzielę, <laughs> mianowicie, szanowni Państwo, jeśli chodzi o ten wykład, bo było kilka pytań, to na pewno będziecie mogli się w czasie przerw, których kilka będzie, napić, coś zjeść. My klasycznie mamy swoje ziółka, które są hitem wszystkich naszych wykładów, które prowadzimy.
Pewno będziemy to obsługiwać z moją małżonką, więc zobaczycie, że ona jest też realną, a nie fikcyjną osobą, co Monika może potwierdzić. Czy jeszcze coś? Przerwa obiadowa gdzieś tak w połowie, pewno około 14. Miejsce jest tak zlokalizowane, że dostęp jest dosyć łatwy i dojazd, i znalezienie jakiegoś punktu. Także no, powinno być w miarę spokojnie, bezpiecznie. Na razie mamy taki okres, że jeszcze szaleństwa naszego nierządu jakoś nas nie dotyczą, więc wszystko wskazuje na to, że nie będzie żadnych problemów logistycznych. Także tych, których Monika zainteresowała i zaintrygowała, zapraszamy. Pełna informacja pod filmikiem. I na dzisiaj to będzie chyba wszystko. Myślę, że te osoby, które, znaczy ludzie, o, człowieki, <laughs> którzy nie doczekali się kolejnego odcinka serii wykładów z Tobą, będą w miarę usatysfakcjonowani, a za tydzień powrócimy do naszych nowych, znaczy nagrań, które były. I w kolejce czeka nowa seria nagrań, którą Monika obiecała i ja zapewniam, że będę ją mocno cisnął, bo ludzie są bardzo ciekawi, co jeszcze ciekawego powie, a ona sama zapowiedziała, że będzie dużo bardziej tematów takich, powiedziałbym, wręcz z archiwum X.
<laughs> Tak, które już na tym poziomie budzą kontrowersje, ale no cóż. <laughs>
Takie jest życie.
Dokładnie.
Dziękuję Ci, Moniko, bardzo za tą rozmowę.
Dziękuję również Tobie, Robercie. Dziękuję Państwu. Zapraszamy serdecznie piątego.
Czwartego.
Czwartego, przepraszam, czwartego. <laughs>
To by było na tyle. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia. <laughs>
Do widzenia, do usłyszenia.